Główne problemy związane z płodnością wynikają z faktu, że kobiety za późno decydują się na dziecko, a wiek jest głównym czynnikiem wpływającym na płodność.
Kiedy jest ten idealny moment na to, żeby zostać mamą?
No na pewno w wieku 20 lat i trochę więcej, najlepiej do 30. Takie są badania, które mówią, że jeżeli kobieta nie ma dziecka do 30 roku życia, to praktycznie rzadko się zdarza, żeby miała dwójkę dzieci.
Ewa Kurzyńska, Długo i szczęśliwie, witam Państwa. Mówi się o kryzysie rozrodczym. Czy faktycznie płodność człowieka jest zagrożona? O tym dziś w studio z profesorem Rafałem Kurzawą, ginekologiem. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, czekamy, czekamy, żeby ten bocian przyleciał, nie przylatuje. To jest problem wielu par w Polsce.
No pytanie, czy czekamy? Albo czy czekamy w odpowiednim momencie? No bo rzeczywiście to jest problem bardzo wielu par i ten problem jest tak naprawdę na własne życzenie w dużej mierze, bo w zdecydowanej większości przypadków, gdybyśmy jakby mieli spojrzeć na to z lotu ptaka i podać takie bezwzględne szacunki, to główne problemy związane z płodnością wynikają z faktu, że kobiety za późno decydują się na dziecko, a wiek jest głównym czynnikiem wpływającym na płodność.
No to muszę od razu zapytać, kiedy jest ten idealny moment na to, żeby zostać mamą?
No na pewno w wieku 20 lat i trochę więcej, najlepiej do 30.
No ale to jest czas, kiedy my studiujemy, kiedy dopiero myślimy o założeniu rodziny. To matka natura chyba nie wzięła pod uwagę, że współczesne kobiety właśnie pracują, robią kariery.
Ale kto kogo ma korygować? Natura nas, czy my mamy się dostosowywać do natury? Prawda jest taka, że kobiecej płodności się nie da poprawić, bo ta okres płodności jest przypisany jest przypisany do wieku i te decyzje reprodukcyjne, w zasadzie to pani powiedziała, jaka jest główna przyczyna tego, że nie ma dzieci w krajach wysoko rozwiniętych, ponieważ na pierwszym miejscu stawia się właśnie te tematy związane z zakończeniem edukacji, z usamodzielnieniem się finansowym, no, stabilizacją.
To takie okno.
I dopiero po tym, jak ta stabilizacja jest osiągnięta, dopiero wtedy przychodzą te refleksje dotyczące tego, czy to jest odpowiedni moment na to, by mieć dziecko. A to jest bardzo często po 30 roku życia, najczęściej po 32 roku życia. Płodność zaczyna spadać po 30, po 30 średnio statystycznie, ale prawda jest też taka, że może się to zdarzyć wcześniej i około 10% kobiet tę płodność zaczyna tracić jeszcze w młodszym wieku, czyli maleje szansa na zajście w ciążę.
No właśnie kiedy?
No ale gwałtownie ten proces przyspiesza po 35 roku życia. Takie są badania, które mówią, że jeżeli kobieta nie ma dziecka do 30 roku życia, to praktycznie rzadko się zdarza, żeby miała dwójkę dzieci.
No ale natura tutaj nie jest sprawiedliwa, bo u panów to okno jest dużo dłużej otwarte. No słyszymy, nie wiem, Robert De Niro, tak? Jest tatą kilkulatka, o ile dobrze pamiętam.
No to możemy opowiadać różne rzeczy, ale z punktu widzenia znowu biologii to ma sens. Dlatego, że fakt, że ojcem może zostać mężczyzna, który jest w bardziej zaawansowanym wieku, ale to też tak do końca nie jest, ja mogę parę słów na ten temat też powiedzieć, to z punktu widzenia ewolucyjnego ma sens, natomiast kobieta również z punktu widzenia ewolucji no musi mieć zagwarantowany ten czas przed sobą na to, by te dzieci wychować. Z tego to po prostu wynika.
Tak, żeby nie była nieustannie w ciąży, rozumiem, tak?
Dokładnie tak. No i żeby dożyła do tego wieku spokojnie, kiedy to dziecko może wypuścić, nazwijmy to, z gniazda.
Mhm.
Natomiast płodność męska, to też trzeba wiedzieć, też jest związana z wiekiem. To nie jest tak, że mężczyźni mają nieograniczoną płodność do końca swoich dni. Po pierwsze, ich płodność maleje, to raz, a dwa, jest pewna asocjacja między zostaniem ojcem w późniejszym wieku, a częstością występowania niektórych chorób. To o tym się nie mówi, ale są takie choroby, które występują częściej i są związane z wiekiem ojca.
No czyli jeżeli myślimy też o dobrostanie potomstwa, lepszy będzie partner w sile wieku niż partner w jesieni życia. No może to brutalnie zabrzmi, tak.
Para w sile wieku, bo wtedy jest największa szansa na to, że ma się kilkoro dzieci, dwójkę, trójkę i że są to dzieci zdrowe. I głównym czynnikiem tak naprawdę wpływającym na zdrowie dzieci to jest wiek rodziców.
Panie profesorze, a co jeszcze oprócz wieku warunkuje problemy z płodnością? Co wpływa? Pewnie wiele jest czynników.
No cała masa, styl życia. Ale ten styl życia to nie jest oderwany od wpływu stylu życia na zdrowie w ogóle, tak? To znaczy wiemy doskonale, że na zdrowie źle wpływa palenie papierosów, tak samo na płodność. Spożywanie nadmiernej ilości alkoholu tak samo wpływa na płodność. Praktycznie jest taka sama korelacja, te same czynniki, które negatywnie oddziałują na nasze zdrowie, również negatywnie oddziałują na płodność.
Czyli ta magiczna prekoncepcja jest jednak bardzo ważna.
No tak.
Czyli to, nie wiem, odpowiednia dieta, wysypianie się, rezygnacja z używek. Co jeszcze można zrobić, żeby zwiększyć swoje szanse na zostanie rodzicem?
No, trzeba się kochać. I no dokładnie, to w każdym wymiarze.
Uprawiać seks.
I są takie prace, które mówią, że tylko regularne współżycie daje największy wskaźnik płodności. Co to znaczy regularne współżycie? To jest współżycie 2-3 razy w tygodniu, niezależnie od dnia cyklu. I co więcej, przy regularnym współżyciu para jest bardziej płodna, bo to jest swoisty mechanizm sprzężeń zwrotnych dodatnich. Jest jakby zapotrzebowanie na płodność u par, które regularnie współżyją. Mężczyźni mają lepsze parametry nasienia i mają większy apetyt na seks i tak samo jest z kobietami.
Panie profesorze, słyszymy o wpływie stresu na wiele jednostek chorobowych, a jak jest z prokreacją?
Tak samo. To jest jeden z czynników cywilizacyjnych, który płodność obniża.
I w zasadzie tutaj znowu analogia identyczna, jak z każdą inną chorobą, która też występuje częściej u ludzi, którzy mają niewyregulowaną czy nieustabilizowaną sytuację, nazwijmy to w obszarze psychologicznym, tak? Czyli przewlekły stres jest takim czynnikiem, który obniża płodność i to dotyczy zarówno mężczyzn, jak i kobiet.
A w jakim mechanizmie? Czy to jest, nie wiem, wpływ na gospodarkę hormonalną? Nie wiem, co się dzieje w organizmach.
Pośrednio to jest wpływ na gospodarkę hormonalną, ale to jest również kwestia nastroju, to jest kwestia obniżenia nastroju, wtórnie co za tym idzie mniejszy.
Mhm. No wiadomo, że pewnie rzadsze wizyty w sypialni po prostu.
Tak, to mniejszy napęd do tego, żeby po prostu cieszyć się życiem.
Mhm. Panie profesorze, kiedy jest jeszcze norma, kiedy czekamy na dziecko, staramy się o nie, a kiedy zaczyna się już definiować, że to może być coś na rzeczy, że jest jakiś problem z płodnością?
Ja jestem zwolennikiem przerzucania tej decyzji o tym, czy warto się zgłosić do lekarza na pary. I lepiej zawsze wcześniej niż później, ale z punktu widzenia takiej normy to mówimy o sytuacji, w której kobieta do 35 roku życia w sytuacji regularnego współżycia przez okres czasu roczny nie zachodzi w ciążę.
Mhm.
Te okresy trzeba skrócić dla kobiet po 35 roku życia, czyli mówimy, że do 38 roku życia powinna czekać maksymalnie pół roku, a po 38 roku w zasadzie od razu, kiedy myśli o tym, by mieć dziecko, to od razu wtedy powinna się zgłosić do specjalisty, żeby po prostu wcześniej sprawdzić, czy nie ma czynników wpływających negatywnie na płodność.
My się tak trochę z tą naturą, mam wrażenie, bawimy w policjantów i złodziei. My się później chcemy rozmnażać. Natura mówi hola, hola, zamyka się już to okno, więc my wymyślamy coraz nowsze sposoby, jak tą naturę trochę oszukać. No może to jest złe słowo, ale jak ich pomóc jednak parom w tym, żeby rodzicami zostali. Proszę mi powiedzieć, jak wiele może współczesna medycyna zrobić, żeby pomóc w przypadku problemów z płodnością?
Oszukać, to oszustwo się nie udaje, bo oszustwo zawsze, zawsze, zawsze się kończy źle. Także to trzeba mieć na względzie. Zawsze lepsza jest ta profilaktyka i te decyzje podejmowane na wcześniejszych etapach, te, o których żeśmy rozmawiali, niż przesuwanie tego do granicy.
Mhm.
Ja kiedyś w jakiejś telewizji usłyszałem wywiad z jakąś panią z całym szacunkiem, która opowiadała, że ona dojrzała do macierzyństwa w wieku 48 lat. To tworzy fałszywy obraz sytuacji, mówiący o tym, że kobieta zawsze może mieć dziecko. Tak nie jest. Nie wiem, czy tam było powiedziane, że ona prawdopodobnie musiała skorzystać z komórki jajowej dawczyni, żeby to dziecko mieć. Czyli krótko mówiąc, nie miała swojego dziecka genetycznego. Ale tak, no rzeczywiście my potrafimy robić cuda, bo możemy spowodować, by dziecko miał mężczyzna, który nie ma plemników w nasieniu. Dziecko może urodzić kobieta, która nie ma jajników, O ile wcześniej miała zamrożone swoje komórki jajowe lub właśnie w programie, w którym korzysta z komórek jajowych od dawczyni. Rodzicami dzieci mogą zostać rodzice, którzy są nosicielami poważnych problemów genetycznych, bo my możemy badać genetycznie zarodki przed przeniesieniem ich do organizmu kobiety. To jest wszystko naprawdę dostępne, tylko podstawowy problem polega na tym, że bariery wieku w zakresie posiadania własnego dziecka genetycznego nie jesteśmy w stanie przeskoczyć i ta bariera wieku dotyczy kobiet. Oczywiście wtedy alternatywą jest ta komórka jajowa od dawczyni, tylko to jest utrata tak naprawdę jednej istotnej wartości. Ma się dziecko, które nie jest dzieckiem genetycznym należącym do tej kobiety.
Ale czasem te decyzje, myślę, że nawet często, wynikają nawet z tego, że dopiero mając lat 30-35 spotykamy partnera czy partnerkę, z którym jesteśmy w stanie założyć rodzinę z różnych względów. Czasem wchodzimy w drugie związki i chcemy mieć to potomstwo. Proszę mi powiedzieć, panie profesorze, ta droga od diagnozy do leczenia, ona jest bardzo długa i uciążliwa dla pary?
Nie powinna być uciążliwa, może być względnie długa, ale też nie powinna być, czy nie musi. Czyli krótko mówiąc, to można tak zaprojektować, tak zrobić, żeby to nie było obciążające. Natomiast wtedy, kiedy można pomóc w sposób zachowawczy, jakby nie wkraczając medycyną zbyt brutalnie i od razu, to rzeczywiście tę drogę może troszeczkę wydłużyć, ale to powinniśmy robić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wiemy, że to wydłużenie drogi jest sensowne, bo daje szansę na naturalne poczęcie. W momencie, kiedy tej szansy nie ma, to wkraczamy z metodami, które są bardziej zaawansowane biotechnologicznie, do których właśnie należy zapłodnienie pozaustrojowe. I ta droga związana z zapłodnieniem pozaustrojowym nie jest długa, bo od momentu kwalifikacji w kolejnym cyklu miesięcznym kobiety praktycznie można rozpocząć całe postępowanie zmierzające do tego, by ona zaszła w ciążę.
A proszę mi powiedzieć, ile razy można próbować? Bo słyszałam historię par, które nawet wielokrotnie podchodziły do tej próby, a natura mimo wszystko mówiła nie.
No bo są takie sytuacje, kiedy się nie da pomóc. To jest niewiele, ale takie są, bo są może jeszcze do tej pory niepoznane czynniki genetyczne, które warunkują płodność w taki sposób, że w określonych sytuacjach dziecka po prostu nie będzie. To jest bardzo niewiele sytuacji. Ile razy można próbować? Ja bym powiedział tyle, ile kobieta ma sił, ale z drugiej strony, jeżeli zakładamy, że skuteczność in vitro jest przeciętnie, mówię przeciętnie, bo to zależy od wieku kobiety, gdzieś na poziomie 30-40%, to wystarczą 3-4 próby, by mieć około 80-90% prawdopodobieństwo urodzenia dziecka.
Panie profesorze, jakie są możliwości zabezpieczenia swoich możliwości prokreacyjnych, że tak powiem? Panowie mogą zamrozić nasienie na przykład, tak? Do banku oddać, do przechowania, mówiąc kolokwialnie. Jak jest z paniami? Czy jak wygląda to zabezpieczanie płodności u kobiet?
To zabezpieczenie płodności jest imperatywem, właściwie powinno być imperatywem i to powinni również zrozumieć lekarze w sytuacji zagrożenia utraty płodności wynikającej z planowanego leczenia, które może tę płodność zabrać. Tutaj głównie chodzi o leczenie onkologiczne mężczyzn i kobiet. Natomiast może być postępowaniem z wyboru w sytuacji starzenia się kobiety, w sytuacji, kiedy ona jeszcze nie może mieć dziecka, no bo na przykład nie ma partnera. Ale to w jednym i drugim wypadku mówimy o kriokonserwacji komórek rozrodczych. U mężczyzn to jest bardzo łatwe zamrożenie nasienia, natomiast u kobiet zamrożenie komórek jajowych wiąże się z rozpoczęciem takiej procedury, która jest bardzo podobna do in vitro, bo najpierw trzeba przeprowadzić stymulację jajeczkowania, potem pobrać komórki jajowe i je zamrozić.
Czy taka stymulacja hormonalna, ona się jakoś może zemścić na pacjentce, na kobiecie?
Krótkoterminowo te konsekwencje przeprowadzenia tego pierwszego etapu procedury in vitro zmierzającego do pobrania komórek jajowych, to ryzyka są naprawdę znikome, bo mówimy o czymś, co już praktycznie prawie nie istnieje, to jest zespół hiperstymulacji jajników, to jest jakby nadmierna odpowiedź na leki, które są podawane po to, żeby pobrać kilka komórek jajowych. Zdarza się niezmiernie rzadko teraz, bo my mamy po prostu drogi obejścia tego zespołu. A druga sytuacja, no to jest taka jak zawsze w każdym zabiegu, który wykonywany jest w krótkim znieczuleniu, to są potencjalne powikłania anestezjologiczne, no ponieważ pobranie komórek jest jakąś formą interwencji chirurgicznej, to jest co prawda biopsja igłą od strony pochwy, no to może dojść do krwawienia, ale to są naprawdę powikłania, których częstość jest bardzo, bardzo niewielka.
Bardzo niewielka. Panie profesorze, chciałam zapytać jeszcze o jedną ważną rzecz, bo mamy epidemię otyłości i myślę, że trzeba to tak nazwać. Sporo Polek, Polaków waży za dużo. Chciałam zapytać, jak choroby towarzyszące, na przykład otyłość, choroby autoimmunologiczne, choroby tarczycy wpływają na płodność i czy jak pan konsultuje taką parę, to pracuje pan w takim teamie i patrzy na tego pacjenta albo właśnie holistycznie na tą parę, że dobrze, zajmiemy się problemem, ale musimy porozmawiać jeszcze na przykład z endokrynologiem, z diabetologiem.
To jest tak, że powiedziałem to na początku, ogólny stan zdrowia ma olbrzymi wpływ na skuteczność leczenia niepłodności. Otyłość jest problemem dużym, bo otyłość nawet bez problemów metabolicznych, które towarzyszyć mogą otyłości, bo nie zawsze jest tak, że otyłość jest problemem, któremu towarzyszą problemy metaboliczne, prawda? Sama w sobie otyłość, otyłość prosta już ogranicza płodność, a jeżeli temu towarzyszą zaburzenia metaboliczne, to ten wpływ na płodność jest jeszcze większy.
Innymi słowy, pacjentki, które są otyłe, to BMI powyżej już nawet 30, to nie jest wcale tak dużo, tak? To już jest zmniejszenie szansy na urodzenie dziecka gdzieś o połowę. No więc jeżeli to wpływa w istotny sposób na skuteczność leczenia, no to trudno ten temat pomijać w dyskusji. Natomiast jest to temat trudny, bo to jest ważna komunikacja, bo dosyć wrażliwy dla pacjentek, które są często no, wrażliwe na punkcie, powiedzmy sobie, adresowania takich tematów jak uroda. I tak jest, że to jest rzecz, która musi być podnoszona, musi być podnoszona delikatnie i to się powinno kończyć poradnictwem w zakresie dietetyki i rzeczywiście diabetologii, czyli powinna być robiona diagnostyka w kierunku nietolerancji glukozy, ewentualnie wręcz nawet cukrzycy. Takie badania powinny być wykonane. One są często wykonywane też przez nas, bo my mamy specjalizację z endokrynologii ginekologicznej, czyli lekarze, którzy się tym zajmują, ale tak często też korzystamy ze specjalistów pokrewnych.
Panie profesorze, żyjemy w dobie intensywnego rozwoju sztucznej inteligencji. Czy widać wpływ tych algorytmów i tych możliwości w embriologii i w ogóle w leczeniu niepłodności? Czy jakieś przełomy może na horyzoncie w tym zakresie?
Ja myślę, że to będzie widoczne szczególnie w laboratoriach rozrodu wspomaganego medycznie, ponieważ jednym z elementów istotnych w daniu szansy na urodzenie dziecka jest po prostu wybór zarodka, który ma prawidłowy potencjał rozwojowy. To są zarodki, które z zewnątrz wyglądają bardzo podobnie, natomiast one się różnią bardzo różnie bardzo różnią się w zakresie genetycznym. One mogą być prawidłowe na zewnątrz pod mikroskopem, a mogą być nieprawidłowe w zakresie garnituru chromosomowego. Krótko mówiąc, mogą powstawać zarodki nieprawidłowe w zakresie liczby i struktury chromosomów. I sztuczna inteligencja, te algorytmy, które powstają w tej chwili, one biorą pod uwagę takie niuanse rozwoju przedimplantacyjnego, które przy analizie i porównaniu bardzo dużych grup zarodków może mogą pomóc nam w wyborze zarodków do transferu. Także wydaje mi się, że sztuczna inteligencja ma w tym obszarze przyszłość.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę, za spotkanie. Mam wrażenie, że tak poruszyliśmy temat, tak? Właściwie taki czubek góry lodowej. Dzisiaj żeśmy odkryli. Pewnie cały cykl można by zrobić na temat tego, jak wspomagać płodność, jak leczyć.
Myślę, że tak. I myślę, że kluczem jest też edukacja seksualna, czy edukacja dotycząca płciowości człowieka, zdrowia reprodukcyjnego w ogóle.
No właśnie, oprotestowana strasznie, tak? Miał być nowy przedmiot, wiedza o zdrowiu w szkołach obowiązkowa, będzie fakultatywna. Tematy dotyczące naszej seksualności to taki gorący ziemniak, ja mam wrażenie. Wszyscy go odrzucają od siebie.
Bez sensu. Nie wiem czemu, nie rozumiem.
Ja również. Bardzo dziękuję. Profesor Rafał Kurzawa.
Dziękuję bardzo.